Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio Michał Urbaniak, dyrektor Biura Prasowego Konfederacji, rozmawia Kuba Kaługa. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaskoczyła trochę zima.
Trochę tak. Dzisiaj na, y, nad morzem, no jednak troszeczkę chłodniej. Bryza spowodowała, że trzeba było skrobać, grzać.
Długo pan skrobał te szyby?
Nie, samo skrobanie szybko, ale jeszcze rozgrzać auto na tyle, żeby w środku nie było pary i dało się prowadzić, no to zajmowało kilka minut, więc stąd na styk, ale dzięki Bogu zdążyłem do Państwa.
Rozumiem. Troszkę spóźniony, ale ważne, że pan jest. Chcę zacząć od jednej rzeczy. Informacje z, os- z ostatnich godzin są takie, że zatrzymana została osoba podejrzewana o próbę dokonania podpalenia biura Platformy Obywatelskiej w Warszawie. Jak wy w ogóle patrzycie na to wszystko, co się wydarzyło, na te, na, na te zdarzenia z ostatnich dni, na polityczne komentarze też w tej sprawie?
Czy sprawa jest jakby jedną z wielu takich, takich efektów polskiej politycznej polaryzacji. Tego, że wielu ludzi nie wytrzymuje po prostu tej polaryzacji i zachowuje się jak się zachowuje, dochodzi do e, sytuacji skrajnych, czy agresywnych, czy w tym wypadku no, mogło dojść do jakiejś tragedii. E, nie wiemy, kto to był, przynajmniej ja na ten moment nie wiem, e, więc...
No z tych informacji, które przekazują służby, jest to mężczyzna, który był już wcześniej oskarżony o kierowanie gróźb karalnych w stosunku do premiera Donalda Tuska.
Mhm. No to nie pierwsza, nie ostatnia pewnie taka sytuacja, że któryś z polityków dostał groźby karalne, a któryś z obywateli nie wytrzymywał psychicznie tej właśnie polaryzacji. No niestety, tak to czasem w świecie bywa, to jest sytuacja przykra. Na szczęście chyba nikt, nic nikomu się nie stało, więc dobrze, że, że sytuacja została jeszcze opanowana, ale mamy w Polsce sytuację, mamy w Polsce ofiary takiej e, częściowo politycznej też e, polaryzacji, zwłaszcza tej wojny między PiS-em a Platformą Obywatelską. No, to był e, bodaj jeden z pracowników biura z, z PiSu, to był być może, e, być może pan Adamowicz świętej pamięci, więc takie osoby są. Część być może to jest kwestia niestabilności psychicznej, może jakichś chorób u tych osób, część może wynikać z, z jakichś może nawet własnych poglądów po prostu bardzo radykalnych na taką sprawę, więc sytuacja przykra.
No, często w głowy ludzkie nie wejdziemy, ale, ale chcę zapytać o to, bo wspomniał pan o tej polaryzacji i, a jak pan patrzy na to, że część polityków no, ewidentnie wykorzystuje tę sytuację i podgrzewa emocje.
Nie, nie wejdziemy, nie wejdziemy.
Tutaj nawiązuję chociażby do, do słów Roberta Bąkiewicza z wiecu Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie. Jak się panu podobają takie wypowiedzi o wyrywaniu chwastów z polskiej ziemi i wypalaniu tej ziemi napalmem, aby te chwasty nie odrosły?
Nie słuchałem wypowiedzi Roberta Bąkiewicza.
No ale o tych słowach pan słyszał na pewno, no bo wszyscy...
Generalnie nie, nie słyszałem.
Nie słyszał pan o tych słowach?
Serio, ja się nie interesuję Robertem Bąkiewiczem, to jest człowiek, któremu ręki nie podaję, więc no,
Naprawdę? Te słowa były, były na czołówkach wszystkich polskich mediów.
nie interesuję się Robertem Bąkiewiczem, nie podaję mu ręki, więc yy, po prostu staram się nawet niespecjalnie czytać o nim cokolwiek. E, no cóż, Robert stara się teraz w sposób, nazwijmy to, głośny i taki y, jaskrawy przebić do polityki, ponieważ no, jest człowiekiem, który okradł Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, został z naszego środowiska usunięty. Teraz przygarnęli go w PiSie, próbuje tworzyć ruch obrony granic i <clears throat> o ile sam jakby sam
Ale języka radykalnego nie używał od momentu, kiedy okradł, cytując pana słowa, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, tylko używał go wcześniej, wtedy, rozumiem, nie przeszkadzało.
rozumiem, to prawda, no, ale to jest jego styl bycia, to jest jego styl. Ja nie jestem fanem takiego języka i sam staram się takiego nie używać. E, więc no tak jak mówię, no, jest jego sposób na pokazanie się, jest bardzo jaskrawy e, w polityce, ale częściej u niego to się kończy na słowach.
Mhm. To y, przechodząc tak płynnie z jednego wątku do drugiego, bo to się nierozerwalnie wiąże, y, Konfederacja trochę jak panna na wydaniu, tak się śmieją niektórzy.
Niektórzy się śmieją. Ja, ja się nie śmieję, <laughs> ponieważ...
No.
Znaczy uciesz, uśmiecham się, natomiast em, generalnie w polityce jesteśmy jako Konfederacja, y, czyli sojusz dzisiaj Ruchu Narodowego i Nowej Nadziei, y, po to, żeby tę politykę jednak zmieniać, żeby faktycznie inny rodzaj uprawiania polityki był możliwy, żeby państwo polskie było oparte o zasady suwerenności, o zasady tradycyjne, y, o interes narodowy, a nie o jakieś tam różne prywatne interesiki, więc cieszę się, że Konfederacja stała się tą partią w ostatnim czasie, do której te duże, które najbardziej polaryzują polskie społeczeństwo i które najbardziej dzielą naród, czyli PiS i Platforma Obywatelska, że te partie często się odnoszą do tego, o czym mówi Konfederacja, czy nawet próbują, że tak się wyrażę, mówić Konfederacją.
Pan się cieszy pewnie. To, a, to...
No ponieważ robił to ostatnio PiS, robiła to też wiele razy Platforma, nawet biorąc w ramach swoich stu konkretów część rzeczy, które, pod którymi my też się podpisaliśmy, a podpisalibyśmy się, a nawet powiem więcej, bo Donald Tusk swoich stu konkretów nie zrealizował. My zło- złożyliśmy w Sejmie kilka ustaw, które realizowałyby sto konkretów, jak na przykład kwota wolna od podatku wyższa, czy yy, kwota wolna od podatku Belki.
Mhm. Ale patrząc w przyszłość i trochę w to uśmiechanie się do Konfederacji, bo o tym chcę pomówić. Ostatnie informacje z weekendu to jest chociażby takie już hasło Pakt Senacki Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji właśnie. No, jak rozumiem, tak publicyści opisują, że pod patronatem prezydenta R P Karola Nawrockiego miałby ten pakt być realizowany. Pan sobie wyobraża taki pakt z, między Konfederacją a Prawem i Sprawiedliwością, które no, firmuje Roberta Bąkiewicza, któremu pan ręki nie podaje z kolei. To możliwe, taka współpraca?
Hmm.
Cóż, różne rzeczy się w polityce dzieją. Nigdy nie można czegoś na sto procent wykluczyć, więc ja nie wykluczam tego, że pakt senacki może powstać. Taki po prawej stronie, powiedzmy, pakt prawicy. Ale pamiętajmy, że na prawicy jest więcej partii niż PiS i Konfederacja. Ja nie, nie żyję pod kamieniem, więc zwracam...
Niż PiS i dwie konfederacje na przykład, tak można powiedzieć.
Właśnie, jest Konfederacja Korony Polskiej, tak? Czyli partia, no, czego żałuję, że koledzy z Korony po prostu sobie uznali, że będą teraz chcieli robić własną politykę. Było dla nich miejsce w Konfederacji, więc teraz moglibyśmy wspólnie pewnie nieco więcej, ale jest jak jest. Jest jak jest, więc pamiętajmy o tym, że tutaj, jeśli miałoby takie porozumienie powstawać, to musiało być po pierwsze nieco szersze, po drugie, czy pod patronatem prezydenta, no to nie są prerogatywy prezydenta, żeby tworzyć jakiś pakt senacki. Jeśli Karol Nawrocki będzie chciał y, brać udział w takiej polityce i będzie chciał y, jakoś w tym uczestniczyć, no oczywiście ma do tego prawo. Może się uda, może się nie uda. Ja nie jestem jakimś wielkim...
Może robić nieformalnie, prawda? No bo formalnie nie może, oczywiste, to jest jasne, tak.
Natura, formalnie nie ma żadnych tutaj kompetencji.
Nie ma takiej możliwości.
Ja nie jestem jakimś wielkim entuzjastą tego, że to, że to może wypalić, ponieważ też nie jestem entuzjastą tego, żeby robić jakieś wielkie sojusze z Prawem i Sprawiedliwością. To jest partia, która rządziła już osiem lat w Polsce i która pokazała, że pewne rzeczy, owszem, mogli zrobić lepiej lub gorzej, niektóre lepiej, ale pokazała też, że głównym celem na przykład dla Jarosława Kaczyńskiego w ostatnim czasie jest to, żeby na prawicy znowu był tylko PiS i by bardzo chcieli zniszczyć Konfederację, więc jeśli to miałoby nam zaszkodzić także, czy zaszkodzić Polsce, no to absolutnie nie będziemy się zgadzać na, na jakieś paktowanie z, z Jarosławem Kaczyńskim.
A jest pan entuzjastą ewentualnej...
Wiemy też, jak kończyli koalicjanci Jarosława Kaczyńskiego. Więc no, też rozróżnijmy dwie rzeczy. Gdyby nawet powstał taki pakt, to nie jest koalicja.
Mhm. A jest pan entuzjastą współpracy ewentualnej z Koalicją Obywatelską, z Platformą Obywatelską, bo takie głosy też pojawiają się przypisywane tym, którzy są bliżej Sławomira Mentzena niż na przykład Krzysztofa Bosaka. No bo to dwie różne postaci.
Tak, no ja jestem z, dla słuchaczy też jestem z tej ekipy od Krzysztofa Bosaka, e, więc no, my od lat jako środowisko narodowe e, widzieliśmy w Platformie Obywatelskiej tę partię, która e, no niestety, ale po pierwsze bierze udział w, w tym w polaryzowaniu i dzieleniu Polaków.
Tak.
E, Po drugie, Donald Tusk moim zdaniem jest politykiem skompromitowanym. Politykiem, który jest niezdolny mentalnie do tego, żeby przeciwstawić się na przykład elitom europejskim, tym brukselskim czy berlińskim. Sam no, ma już taką łatkę niemal proniemieckiego premiera. Ale to się nie wzięło znikąd, tak? To się wzięło z jego sposobu prowadzenia polityki, z tego, jak on traktuje naszych partnerów w, na arenie międzynarodowej. No jest niestety dość serwilistyczne.
I to pokazuje, że no, ciężko z kimś takim wchodzić w sojusz. Jeśli wiemy już od początku, że po pierwsze też będzie oszukiwał, bo Donald Tusk nie dowozi swoich obietnic, a po drugie, jeśli no, w takim sojuszu mielibyśmy, mielibyśmy zgodzić się na podporządkowanie Polski komukolwiek, no to nie może mieć po prostu miejsca. No po to właśnie jesteśmy oddzielną partią, bo nie zgadzamy się na, na taki stan rzeczy.
Czyli jesteście skazani na samotność.
<clears throat> Być może, a być może jesteśmy skazani na jakąś, jakąś inną formę e, działania politycznego i, i współrządzenia. Tego dzisiaj nie wiem. E, chciałbym, żeby naturalnie doszło do takiej sytuacji, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku to Konfederacja będzie tą największą e, sondażowo i później wyborczo partią, to, z której to, to z Konfederacji będzie premier, na przykład Krzysztof Bosak, i to Konfederacja będzie mogła ewentualnie dobierać sobie koalicjanta. To jest naturalnie scenariusz optimum, ale jak będzie, to dużo zależy od wyborców, podchodzimy do tego pokornie i wiemy, że musimy jeszcze dużo popracować.
Pobożne myślenie życzeniowe, tak bym trochę to yy, podsumował.
Ma pan prawo, ale tak jak skończyłem, to dużo zależy od wyborców, a my wiemy, że musimy bardzo ciężko pracować.
Proszę się nie obrażać. Wszystko zależy od wyborców. Yy, yy,
I od Pana Boga.
tak mówią. Yy, yy, a chcę o taką rzecz zapytać jeszcze. Czy to, o czym teraz dywagujemy, czy kwestia zakazu hodowli zwierząt na futra może być takim trochę poligonem doświadczalnym w, co do tych właśnie przyszłych politycznych układów? To znaczy mówi, piątek Sejm przyjął nowelizację, w uproszczeniu nowelizację ustawy o ochronie zwierząt, która no, nakłada pewne ramy wygaszenia przemysłu futrzarskiego w Polsce w najbliższych latach. Mówi się, że to wielki sukces, że to porozumienie ponad, ponad podziałami lewicowych polityków. Wypowiedzi słyszałem, którzy mówili wręcz o niemalże rzucaniu się w ramiona politykom Prawa i Sprawiedliwości, bo wreszcie udało się po wielu, wielu, wielu latach historyczny kompromis wypracować. Konfederacja samotna, jedyna w zasadzie taka zdecydowana, zdecydowanie przeciw tym rozwiązaniom. Co się dalej stanie z tym projektem? Będziecie zabiegać u prezydenta o to, aby zawetował tę nowelizację?
Czy powiem tak, to <clears throat> generalnie to, czy ta ustawa wejdzie, czy nie wejdzie, to nie jest jakiś koniec świata. To nie jest strategiczna ustawa dla Polski. Natomiast ona...
Czyli Konfederacja nie będzie w razie czego umierać za przemysł futrzarski. Tak to rozumiem.
No to jest zdanie postawione na ostrzu noża. Natomiast jest jeszcze wiele jakby rzeczy pośrednich, tak?
Staram się konkretnie, żeby...
Pomiędzy... Rozumiem.
Tak.
Jest jeszcze wiele pośrednich jakby scenariuszy, które mogą się wydarzyć. Z naszym zdaniem raczej lepiej, żeby prezydent Nawrocki nie podpisywał tej ustawy, ponieważ uważamy, że no wygaszanie po prostu jakiejś konkretnej branży, teraz jest to branża futrzarska. Część ludzi nie lubi tej branży, część uważa, że to jest szkodliwa branża czy coś tam.
Ja uważam, że to jest branża jak jedna z wielu. Są branże o dużo niższym poziomie moralności i one mają prawo istnieć. Na przykład, nie wiem, branży takiego przemysłu aborcyjnego, tak? To jest moim zdaniem to zabijanie ludzi, a, a, to, a to w Polsce nie, ale na szczęście, dzięki Bogu nie, ale, ale jest wiele krajów, w których to funkcjonuje zupełnie legalnie.
Znaczy my mamy branżę przemysłu aborcyjnego w Polsce? Okej.
Jeśli chodzi o przemysł futrzarski, on się pewnie przeniesie do jakiegoś innego kraju, gdzie może być gorzej niż, niż w Polsce. Pieniądze naturalnie też stąd, z tej branży wyjdą, to jednak są jakieś tam setki milionów złotych, być może miliardy w dłuższej skali, więc tych pieniędzy po prostu nie będzie w polskim budżecie i to uważam za, za negatywne, ale jest jeszcze inny, drugi aspekt, na który mało kto zwraca uwagę.
Mhm.
To, że no dzisiaj jest decyzja o tym, że zamykamy tę branżę i tutaj i PiS, i Platforma, i Lewica, i, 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 i Zieloni, którzy byli już, to było na ich sztandarach, e, wszyscy się pogodzili. Zresztą pamiętamy piątkę dla zwierząt tak zwaną, my to nazywaliśmy piątką przeciwko rolnikom e, z poprzedniej kadencji Sejmu, projekt wręcz sztandarowy e, PiSu, pan Puda był człowiekiem, który przepychał to przez Sejm na zlecenie Jarosława Kaczyńskiego i też się wszyscy tam dogadali, poza Konfederacją. No trochę P S L wtedy wierzgał, ale no tamta ustawa była jeszcze bardziej radykalna, bo ona ograniczała czy na przykład ubój rytualny, czy ograniczała też i wprowadzała też dość bardzo wyśrubowane.
Skończyła się fiaskiem.
Tak, na całe szczęście skończyła się fiaskiem. Liczę, że to też może skończyć się z czasem fiaskiem, no bo to jest drugi aspekt, którym jakby trochę zrobiłem taką, taki margines, a wracamy do, do sedna. Jeśli zgodzimy się na to, żeby jedna z branż, która zarabia pieniądze dla Polski, w której pracują Polacy, która, która się rozwija i jest całkiem niezła na, na arenie światowej, by zniknęła ze względów takich, że prawo się zmieniło i już nie można tego hodować, no to dla niektórych co by stało na przeszkodzie, żeby na przykład zamknąć drobiarzy? Żeby zlikwidować produkcję jaj w takiej ilości, w jakiej jest, bo się narzuci duże, duże ograniczenia, jeśli chodzi o sposób hodowli kurcząt i, i produkcji jaj. Co w takim razie później, nie wiem, z, z wołowiną albo z wieprzowiną. My i tak w ogr- w ogromnym stopniu straciliśmy pogłowie wieprzowe w Polsce, ponieważ zniszczyły nas choroby i bardzo kiepskie zarządzanie jednego, drugiego, trzeciego ministra rolnictwa. Ja w poprzedniej kadencji Sejmu byłem w Komisji Rolnictwa i ten temat jest mi bliski, więc
Ale panie dyrektorze, czy pan chce mi powiedzieć, że to może być tak, że przemysł drobiarski y, będzie miał ty, tylu oponentów w Polsce, że...
jest jednym z najlepiej rozwijających się w Europie.
Oczywiście, że, oczywiście, że tak, ale wyobraża pan sobie, jakby nie stawiajmy przemysłu futrzarskiego w, na jednej płaszczyźnie z przemysłem drobiarskim.
Polski przemysł drobiarski.
Wydaje mi się, że to trochę manipulacja.
Ja nie uważam tego za manipulację i mówię o tym wprost. Uważam, że dzisiaj te radykalne środowiska, które doprowadziły do tego, że zamykany może być przemysł futrzarski, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wzięły sobie na na, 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 na sztandar kolejną.
Znaczy, cytując klasyka, azbest też był kiedyś legalny.
Okej, okay. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wzięły sobie kolejną branżę jako swojego wroga ludu.
Mhm.
Więc no, część, jak otwarte klatki na przykład, no, od lat nawołuje, że należy zmienić totalnie sposób na przykład yy, hodowli i produkcji.
Nie znam takich badań społecznych, które by mówiły na przykład o tym, że Polacy są yy, przeciwko produkcji hodowlanej i przemysłowi drobiarskiemu.
Więc dzisiaj nie. A co może być za dziesięć piętnaście lat?
Znam takie badania, które mówią jednoznacznie, że większość Polaków nie chce przemysłu futrzarskiego.
A co było dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu? Nie wiem, ja nie znam tych badań. Natomiast nie wiem, co będzie, właśnie, nie wiem, co będzie za dziesięć piętnaście lat, jeśli na przykład takie otwarte klatki czy inne podobne organizacje, często finansowane z zagranicy też pamiętajmy, wezmą sobie na, jako wroga ludu na przykład drobiarzy, no to nie wiemy, co ich czeka za, za dekadę.
Nie wiem, czy były takie prowadzone w ogóle wtedy. I tutaj się zatrzymamy, postawimy kropkę i pewnie do tych wątków wrócimy nieco wcześniej niż za dziesięć czy piętnaście lat. Bardzo dziękuję za to spotkanie o poranku.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
Gość Radia Gdańsk.